Cześć, z tej strony Bazio sto dwadzieścia dwa i w tym krótkim odcineczku chciałbym wam przedstawić serwer MavCraft. Yy, serwer z modami, ma aktualnie czterdzieści osiem modów. Typ serwera będzie albo gildia, albo działki. Zobaczymy. Yy, modów jest bardzo wiele, nie będę wam wszystkich prezentował, bo naprawdę jest ich mnóstwo. Ale to bardzo mnóstwo. Yy, no to wejdziecie, sami zobaczycie. Problemu z serwerem nie ma. Nie ma zbytnich lagów, wszystko jest y, ok. No i tak. I P i stronę będziecie mieli w opisie. Myślę, że serwer wam się spodoba, bo jest naprawdę bardzo ciekawy. Tylko nie, nie chcę wam wszystkiego pokazać, żebyście potem sami mieli frajdę odkrywania, tak? Bo co to jest yy, za robota, co ja wam yy, wszystko pokażę, a wy potem będziecie wiedzieli co i jak. Sami musicie odkryć, odkryć to i owo. No i tak. Myślę, że serwer wam się spodoba. Zachęcam do kupna rangi. Pozdrawiam oczywiście naszego ulubionego administratora. Oj, wyszedł biedak. No ale dobra. Pozdrawiamy Kluska. Klusku, czuj się wyróżniony. No i tak. Jak wejdziecie, możecie mnie tu spotkać. Gram tu od niedawna, no ale mam przyszłość do, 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 do takowego serwera. No i tak. Wbijajcie, łapkujcie, subskrybujcie. Siemka.